Siema, witam Was serdecznie wszyscy, wszystkie kryptoświry widziane mile na kanale, z tej strony Michał, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o Cardano.
Oh no.
Tak, o Cardano, które poleciało
Oh no.
i dalej lecieć w dół chciało.
Oh no, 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 no.
Dobra, w dzisiejszym odcinku, tak jak wspomniałem, ładujemy Cardano, możemy zacząć. E, oczywiście oprócz Cardano przekażę Wam taką małą informację czysto od siebie odnośnie opcji pomocy dla chorych dzieci. Także polecimy, polecimy dzisiaj po całości. Natomiast jaki jest dzisiejszy temat odcinka? Dzisiaj, tak jak widzicie i jak widzieliście na zapowiedzi, Cardano. Cardano, Cardano. <laughs> Kupuj Cardano rano. Jest w sumie rano, więc w sumie można by je kupić, czemu nie? Dlaczego skupiam się głównie na Cardano? Z prostego względu. Słuchajcie, na Twitterze miałem najwięcej zapytań, yy, znaczy Boże, na, na Instagramie miałem najwięcej zapytań odnośnie Cardano. Dużo osób pisało, a jak widzisz Cardano, e, co tam powiesz o Cardano, e, kupiłem Cardano i ono padło na kolano. I w ogóle biegunka. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku skupimy się i tak naprawdę spróbuję e, ja znaleźć jakieś argumenty, a czy przynajmniej, znaczy ja już je znalazłem, tak? Znaczy staram się Wam je przekazać, czy Cardano generalnie e, już umarło i generalnie pies zdech, kot padł i wszystko w ogóle kupa i zimna zupa, czy jednak coś z tego będzie. Na początek oczywiście standardowo <laughs> rozwiązujemy zagadkę. Tak, zagadka, ja nie jestem doradcą finansowym i to jest odpowiedź na zagadkę, jeżeli ją znasz i oczywiście jeżeli oglądasz ten kanał, to e, wygrałeś główną nagrodę, jaką jest możliwość oglądania tego dalej. <laughs> To znaczy możliwość masz zawsze, tylko że jak tego po prostu nie rozumiesz, że ja nie jestem doradcą finansowym, doradcę finansowego możesz sobie poszukać gdzie indziej, który albo zrobi porządek z twoim kapitałem, albo będzie pomidor, to sobie go szukaj gdzie indziej. Ja tylko prezentuję moje indywidualne przemyślenia i film nie jest i nie może być traktowany jako porada inwestycyjna. Jeżeli to czajcie, to słuchajcie, łapa w górę i lecimy sobie po prostu z tym filmem e, dalej. Pamiętajcie, jeżeli trafiliście też na mojego YouTubka i Wam się to spodoba, to zostawcie proszę subka, kliknijcie dzwona, bo generalnie będziecie na bieżąco z następnymi filmami. Natomiast wracając do głównego sedna sprawy w dzisiejszym odcinku, Cardano. Cardano, jak widać, i tego się nie da oszukać, jeżeli dobiło do swojego A T H, to od tego momentu był już tylko jeden wielki pomidor. O, coś tam się działo, pomidor. O, była tutaj w range'u taka gra, będzie dobrze, będzie do pomidor, piętro niżej. A teraz to idziemy, jeszcze tylko retest i, i pomidor, i pomidor. I generalnie skończyło się tak, jak się skończyło. Kto ogląda mój kanał na bieżąco, to oprócz pomidora wie, że był boom, pump i boom, dump.
Takie akcje się zawsze z czegoś biorą. I teraz tak, zanim uderzymy w taką czystą analizę, którą już robiliśmy, skupmy się na kilku takich podstawowych informacjach, czyli mamy gości, którzy kupili tu i cena wypompowała, zrealizowali zyski, cena odbiła i poszli w kosmos, zrealizowali zyski, tak? Więc mamy tutaj ludzi, którzy na Cardano, jeżeli weszli w dobrym momencie, tak, to oni sobie zrobili zysku, słuchajcie, w przeciągu czterdziestu pięciu dni sto osiemdziesiąt siedem procent. <laughs> Ole bieda, panie. No to jak zrobili sto osiemdziesiąt siedem procent w przeciągu półtora miesiąca, to co ich tam interesuje, co się dalej wydarzy z tym Cardano? Tutaj sąsiad Marian mówił, kupuj panie Cardano i pff, nie będzie pomidora, będzie kosmos. Był kosmos, wszyscy pozrzucali zyski. No i generalnie w czym jest problem, żeby taką cenę z reguły na danym e, coinie utrzymać? Pierwsza bardzo ważna rzecz, jeżeli inwestorzy mają zyski i zaczynają je realizować, to realizują je po pierwsze, bo są inteligentni, bo jak wiecie, trzeba realizować zyski, a po drugie, z reguły coś się dzieje. No i teraz zobaczcie, Cardano zaczęło topnieć na początku września, tak? Czarny dzień dla e, Ady. Ada to nie wypada, to też było w moim odcinku. I zobaczcie, początek września Cardano nam topnieje. Zobaczmy, co w tym czasie działo się na Bitcoinie. Sierpień i mamy wrzesień i we wrześniu mamy mały klops i mamy mały klops i wrzesień zaczyna się tutaj od dwudziestego rozpędzać. Jeżeli Bitcoin się zaczyna w ten sposób rozpędzać pod koniec września, to Cardano, które tutaj mamy dziesiąty, dwudziesty, czyli tam dwudziestego trzeciego września rajd na Bitcoinie, zaczyna grać tu w range'u, czyli już konsoliduje, już nie ma takiego zainteresowania. Bitcoin ma rajd, a Cardano ma tutaj range i nic się nie dzieje, a później już mamy tylko spadki. Przepływ kapitału. Masz Cardano, na którym zrealizowałeś zyski. Cena spadła. Możesz je dokupić, żeby znowu zrealizować zyski, ale po co? Jest Bitcoin, który jest w rajdzie, więc przerzucasz te środki do Bitcoina, tak? Czyli ten przepływ kapitału, w którymś odcinku kiedyś Wam w przyszłości mówiłem, dlaczego tak się dzieje i cieszysz się, że Bitcoin rośnie. Jeżeli mamy możliwość z małego projektu uciec do Bitcoina, w ostatnim odcinku mówiłem o dominacji Bitcoina, tak? Czyli jeżeli Bitcoin zaczyna przejmować stery, to wszystko ucieka do Bitcoina i wtedy no trudno, no tak się po prostu dzieje, taka jest kolej rzeczy i przepływ kapitału, tak? No i tutaj mieliśmy podobną sytuację przy Cardano. Ucieczka kapitału spowodowała, że cena dodatkowo zaczęła słabnąć. No i gdzie pojawiły się główne, w ostatnim okresie główne negatywne informacje? Przede wszystkim, słuchajcie, tak zwany F U D. F U D, F U D, F U D, nie jak food jak żarcie, nie jak foot jak stopa z angielskiego, tylko F U D, F U D, czyli dupiaste informacje odnośnie danego projektu. No i tutaj takim, taką informacją był fakt, że eToro, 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 nie wiem jak to w sumie ich nazywać. E, w każdym razie eToro ogłosiło, że już nie będzie po prostu możliwości handlu Cardano e, u nich, tak? E, bo obawiali się, że po prostu powstaną, wejdą w życie nowe regulacje, które gdzieś tam mogą ich kopnąć w poślada, no i się może zrobić kupa. Więc żeby uniknąć takiej sytuacji, eToro postanowiło, że po prostu wyrzuci Cardano ze swojego obiegu. I teraz tak, ja zawsze staram się szukać plusów adekwatnych do minusów, czyli generalnie dowiadujemy się, wpadają złe, złe wieści odnośnie Cardano z eToro. No i teraz sobie zobaczmy, mamy ranking giełd. Dlaczego ja o tym mówię? Bo ja sobie sprawdziłem od razu, porównałem sobie dlaczego spada, wpisałem sobie w Google parę takich fraz związanych z wywaleniem. No i zobaczcie, eToro, eToro, eToro. Ja je użyłem, ułożyłem je tutaj, te giełdy alfabetycznie, więc zaraz dojdziemy sobie, jest eToro X. Giełda krypto do brokera eToro, tak? Z tego co, co, co ja się tam... W ogóle mnie to eToro nie interesuje, tam spamują mnie reklamami, ale po prostu um, ja się tam nigdy w to nie zagłębiałem, nie chcę nawet tego dotykać. Natomiast generalnie mamy tak, czterdzieste trzecie miejsce w rankingu, e, mamy pięćdziesiąt dwa miliony dolarów wolumenu i teraz na przykład eToro mówi, że o, wywalamy Cardano. No dobra, z jakiegoś tam powodu je wywalili. I teraz Bitstamp, zobaczcie na jaka różnica wolumenu. Zobaczcie. Zobaczcie, i ten Bitstamp akurat twierdzi, że on wpuści Cardano. I teraz do czego ja biję? Biję do tego, że informacja o, o, o Cardano to kupa, wywalamy Cardano, bo będą regulacje, powoduje, że już jest tak po prostu negatywne myślenie odnośnie Cardano, że wszyscy zaczynają bać się i, i, i wyrzucać to z portfela, bo to już jest koniec, już Cardano umarło i w ogóle teraz to będzie kosztować zero, zero przecinek zero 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 zero. Coinbase, który w ogóle ma trzecie miejsce i wolumeny przeokrutne, jak wpuścił Cardano dziewiętnastego marca, tak? Znaczy była informacja dziewiętnastego marca, że ich wpuścił, tak jakoś na razie nie trąbi, że będzie wywalać, tak? Więc generalnie um, o czym my tu mówimy, co my w ogóle porównujemy, to ja tutaj nawet nie chcę o tym myśleć, tak? Mamy przepaść. A zatem jak już wiemy, że jedna giełda pozbyła się Cardano, natomiast inna giełda, która ma większy wolumen, to Cardano wpuściła, powinniśmy sobie zadać po prostu pytanie, czy ta informacja, ten F U D jest aż tak istotny, żeby tak zdumpować cenę. Przede wszystkim, co jest jeszcze takie istotne w tym wszystkim, co się wydarzyło? Mamy ten pump and mamy dump, tak? I generalnie tutaj jest wielkie wow, Cardano, o panie się będzie działo, o teraz tu będzie Cardano, o facet, jesteśmy bogaci, spuszczamy to i, i pomidory. I teraz ciężko uwagę inwestorów utrzymać, jeżeli nie ma co chwilę takiego teraz będzie to, a później to, a za minutę to, a sro, a pstro, a kro. Generalnie jak jest dużo newsów, to inwestorzy trzymają pozycję, bo wiedzą, że coś jeszcze dojdzie i jeszcze coś dojdzie, a jeszcze zarobię, a jeszcze zarobię. Natomiast jeżeli ja zarobiłem i zapadła cisza, to albo zapadła cisza, bo nic tam się już nie będzie działo, albo po prostu zapadła cisza, bo ktoś bardzo intensywnie tam pracuje, tak? To tak jak macie, nie wiem, jest pracownik w korpo i jeden pracownik gada, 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 za chwilę przestał gadać i łeb w komputerze. Nie ma gościa. Albo on tam po prostu y, czyta jakieś pierdoły na e, jakimś w w w kropka superplotka kropka p l, e, o ile w ogóle <laughs> istnieje coś takiego, albo chłop po prostu ciężko pracuje. Więc jeżeli zapada cisza, to albo zapada cisza, bo nic się nie dzieje, albo się dzieje bardzo dużo i ktoś podjął intensywne działania. Z Cardano minusy są takie, że po prostu cała, cały, wszystko w ogóle, cały ten projekt pracuje w jak takim porównu-, można to porównać do żółwiego tempa. W sensie to nie jest tak, że to jest żółw i się nic nie dzieje, tam się po prostu coś dzieje, wszystko jest dokładnie sprawdzane, mamy te informacje o tej aktualizacji, o hydrze i tak dalej, więc dużo rzeczy oni mają uwzględnionych, natomiast nie ma takiej pompy. Pompa już była i teraz w momencie sławy jest po prostu blask, to tak jak, nie wiem, macie jakiego, jakąś gwiazdę, na pewno sobie przypomnicie, która, nie wiem, wygrała jakiś program telewizyjny, nie wiem, śpiewaj ze mną, tańcz z dinozaurem i nagle to, to, ale ona będzie sławna, ale pff, jeden utwór. Rozumiecie? I gdzieś za jakiś czas dopiero się pojawia, nie wiem, druga płyta, czy coś takiego, czy jakiś drugi, drugą rolę ktoś dostał w serialu i tak dalej. W ten sposób, więc z Cardano było to samo, padło ofiarą swojej radości, euforii i ucichło, tak? A bo, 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 bo i ucichło, a bo, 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 bo i ucichło, tak? I na razie się nic kompletnie nie działo i nagle się okazuje, że są zarzuty, że na przykład Cardano jest zbyt wolną siecią. No jest na razie, ale aktualnie wszystkie prace nad tym polegają, że ma przyspieszyć, więc to wszystko, słuchajcie, dopiero się będzie działo. I teraz, żeby na przykład nie być gołosłownym, to rzucę Wam tu ostatni, ostatnie, ostatniego, ostatnie foto, które użyję tutaj jako, jako swojego argumentu. To, co tu widzicie, to jest ekosystem, cały ekosystem Cardano. I tutaj możecie zobaczyć to wszystko, co się w najbliższych miesiącach, słuchajcie, wydarzy, tak? Czyli platformy pożyczkowe, launchpady na przykład tutaj macie, deksy, tak? Czyli nie wiem, SundaeSwap, ostatnio AdaSwap, głośna opcja, płatności, to wszystko się rozkręci. Więc teraz reasumując to, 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 co tutaj słyszymy do kupy, to generalnie tak, mamy coś, co w najbliższych miesiącach ma się rozkręcać, mamy jakiegoś fuda i totalny spadek ceny. Do tego oczywiście cały market teraz jest niepewny, więc to też się przyczynia do dalszych spadków. Gdyby tutaj usunąć te wszystkie informacje z całego marketu, czyli ogólnie spadek na Bitcoinie, to prawdopodobnie Cardano by lepiej wyglądało, tak? Ono by się nie przebiło przez ten pułap, o którym ostatnio mówiłem, że to jest strefa, przez którą Cardano poleciało i pewnie spadnie i tak się też stało. Więc jeżeli sobie zrobimy, re, re, zreasumujemy to wszystko, co, co, co dzisiaj mówimy, tak? Czyli ok, Cardano wypada z jednej giełdy, ale wchodzi na dużo większą.
Albo przynajmniej na taką, gdzie jest większy wolumen, coś się więcej dzieje i która ma wyższe miejsce w rankingu, więc dlaczego by nie korzystać z tej informacji, tylko czepiamy się jakiejś informacji, jakiegoś fuda, że o, o, jest mi przykro, bo muszę wyrzucić Cardano. Dlaczego skupiamy się na tym tylko? Weźmy te dobre aspekty pod uwagę. Dodatkowo mamy fakt, że Cardano, słuchajcie, no promocja, jest promocja. Tak jak promocja, zawsze Wam powtarzam, w markecie, to i promocja na Cardano. Wbiliśmy naprawdę pod mega, zobaczcie, ja mam pogrubiony ten poziom, tutaj w okolicach jednego dolara i my naprawdę zmierzamy. Ja nie wykluczam, że my tu uderzymy, zanim się maszyna rozpędzi, ale to jest piękny, piękny pułap do startu Cardano, tak? Czyli nie dość, że giełdy, dobry układ cenowy, bo naprawdę jesteśmy w dobrym etapie do, do, do przyszłości. No i teraz generalnie jedna najważniejsza rzecz, jaka, jaka musi do Was dotrzeć. Jeżeli szukacie monety, która przez miesiąc spowoduje, że zostaniecie milionerami i zrobi sto iks, no to nie jest to Cardano. Nie, <laughs> to rozczarowaliście się, tak? Jeżeli ktoś pyta mnie o moje zdanie, i to oczywiście, tak jak zawsze mówiłem, nie jest porada inwestycyjna, a dlaczego to mam w następnym filmiku, jak będę robił poradnik odnośnie emocji na rynku, to Wam pokażę screena, jakiego mam, padniecie. E, właśnie dla takich ludzi trzeba ciągle powtarzać, że te filmy nie są poradą inwestycyjną. Słuchajcie, jeżeli, jeżeli ktoś pyta o moje zdanie, to aktualnie dla mnie Cardano w tym momencie jest w promocji i ja nie mam zamiaru go sprzedawać. Mało tego, ja już się doładowałem, a doładuję się tu jeszcze bardziej. Dlaczego? Ponieważ to wszystko, co się ma wydarzyć w najbliższych miesiącach, to, że Cardano jest takim żółwiem, który powoli, krok po kroku realizuje gdzieś tam swoje plany z trudnościami, ale nie tylko Cardano ma trudności, wiele projektów ma trudności, powoduje, że ja nadal w ten projekt wierzę. Dla mnie nadal, co ja będę robił? Nic. No, Cardano aktualnie będzie leżało w portfelu, zostanie wrzucone na, na, stake, na staking na przykład na giełdzie, nie wiem, Binance, żeby pracowało samo na siebie i się mnożyło. I to wszystko. I tu jest czas oczekiwania, aż ruch w górę się wznowi, ponieważ ja uważam, że nie zrobi mi to dwieście iks, sto iks, pięćdziesiąt iks, natomiast zysk przyniesie prędzej czy później. Mamy, słuchajcie, grudzień i postaram się wrócić do tego na przykład w czerwcu i porównać cenę Cardano. Oczywiście to nie jest tak, że ja jestem jasnowidzem i ta cena odbije. Natomiast biorąc pod uwagę fakt, że giełdy z większym wolumenem biorą się za Cardano w stosunku do giełd, które się go pozbyły, tak? Biorąc pod uwagę, że tak jak widzieliście, ten cały ekosystem jest ogromny i krok po kroku powoli coś się zaczyna dziać. To jest po prostu kwestia rozwoju i czasu. Nic nie jest takie, że powstaje od razu jest doskonałe. Żaden blockchain, żadna platforma, nigdy nic nie jest doskonałe. Wszystko ma swoje plusy i minusy. W związku z powyższym Aktualnie biorąc sytuację, jaka panuje, uważam, że jest świetna wyprzedaż, uważam, że trzeba się uzbroić w cierpliwość, może nie będzie to miesiąc, może nie będą to dwa, natomiast tak jak mówię, postaram się, zapiszę to sobie, żeby wrócić do Cardano, chociaż to jest omawiane z reguły cyklicznie w moich filmach, to wrócić do Cardano załóżmy za pół roku i zobaczymy, gdzie będzie cena, tak? Dla mnie Cardano nie umarło, dlatego ja Cardano sprzedawać nie będę. Dla mnie Cardano jest akurat na wyprzedaży, w związku z powyższym wręcz przeciwnie, ja je dokupiłem. I uważam, że Cardano nie jest aktualnie na etapie śmierci, uważam, że Cardano jest aktualnie na etapie, z którego ponownie może wystartować do swoich szczytów. W związku z powyższym myślę i wręcz uważam, że Cardano ma szansę, wdrażając kolejne projekty na kolejny taki rajd. Jak już się żeście zdążyli przyzwyczaić, Cardano lubi boom, pam pararam pam pam, boom, pam pararam pam pam, boom. O, i tutaj znowu zobaczymy, tak? Czyli Cardano lubi takie pompy. Mając to na uwadze, tak jak na początku Wam powiedziałem, aktualnie Cardano zostaje u mnie w portfelu, nie wywalam, niech sobie leży i dojrzewa. Mamy jakąś reakcję cenową, zobaczymy. To i tak jest nadal trend spadkowy. Gdzie się zatrzymamy, nie wiem. Natomiast na pewno jeden dolar będzie dla mnie kolejną opcją uśrednienia tej pozycji i oczekiwania na dalsze e, wydarzenia. Tyle, słuchajcie, o Cardano. Teraz mała wstawka odnośnie pomocy.
Tak, witam Was bardzo serdecznie. To jest stanowisko dowodzenia, z którego najczęściej się słyszymy. <laughs> Była kawa, to nie jest grzaniec, to też jest kawa. <laughs> To jest komp, z którego korzystam i na którym montuję wszystko. I teraz tak, tutaj jakieś notatki, znaczy nie jakieś, tylko te informacje, które najbardziej mnie interesują, które sobie tu zapisuję, żeby Wam przekazać. I uwaga, najważniejsza rzecz odnośnie pomocy, o której żeśmy rozmawiali, to bum, tadam, pomagam z Julką.
Tak, to co widzieliście, <laughs> to jest dokładnie moje stanowisko dowodzenia, moi drodzy. I chciałem Wam tylko powiedzieć, że to nie jest żaden, nie wiem, materiał sponsorowany, link sponsorowany, nic takiego absolutnie. Ja wiem, że ja nie mam pierdyliarda subskrybentów, może w przyszłości i zasięg tego kanału nie jest taki jak, jak na przykład innych youtuberów z różnych dziedzin. Natomiast słuchajcie, dlaczego ja o tym mówię? Bo można pomóc dzieciom z hospicjum. I to pomóc tak naprawdę nic nie robiąc dodatkowo. Mówię o tym, bo już mam jakąś tam ilość widzów, oglądacie, wy macie znajomych, możecie udostępniać to, albo jak nie chcecie udostępniać materiału wideo, możecie po prostu podrzucić pomysł znajomym, bo ta piekarnia po prostu jest koło mnie, ja tam kupuję chleb i ostatnio się okazało, że jeżeli do, kupując chleb, załóżmy, który kosztuje przykładowo pięć złotych, ja zapłacę osiem złotych, czyli dorzucam trzy złote, Te trzy złote jest przy mnie naklejana na taki wielki bochenek chleba, obrazek takiego bochenka chleba, taki, taka mała naklejeczka z małym chlebkiem i tak jak uzbierają się wszystkie naklejki, to wtedy ta piekarnia wypiecze chleby dla pomocy dzieciom po prostu z hospicjum. Jak dla mnie petarda. I tak zawsze chleb trzeba kupić i tak. No chyba że ktoś chleba nie je. Natomiast dla większości osób chleb jest jakby podstawowym składnikiem w domu, <laughs> więc jeżeli go kupujecie, czemu nie? To jest tak, jakbyście po prostu zostawili napiwek. Nie wiem, jedziecie taksówką, zostawiacie napiwek. Idziecie do baru kelnerowi, czy tam do restauracji kelnerowi, czy kelnerce, no zostawiacie napiwek, tak? E, nie wiem, stajecie przy, przy barze i już macie sobie super imprezę i mówię, a jeszcze jednego shota przed wyjściem, dostajecie shota od barmana, bum, zostawiacie napiwek, albo barman ładny uśmiechnięty, albo barmanka ładna uśmiechnięta, więc czemu by dla biednych dzieci nie zostawić napiwku w piekarni? Proste, prawda? Więc nikogo to specjalnie za dużo nie kosztuje, a grosik do grosika i myślę, że dla dzieciaków taka pomoc się przyda. Mówię o tym tylko dlatego, że tak naprawdę nie wymaga to od nas nic ee, dodatkowego. Także słuchajcie, czy Cardano to koniec? Moim zdaniem, podsumowując dzisiaj, nie. Eee, Tutaj widzicie <laughs> nazwę folderu, bo ja to muszę wszystko grupować, żeby sobie to gdzieś tam później przy montażu nie szukać tego. W związku z powyższym dla mnie Cardano to nie jest koniec. Dla mnie Cardano ma szansę nawet wybić się powyżej trzech dolców w jakiejś tam przyszłości, jeżeli będą regularnie realizować ten swój ekosystem, tak? W związku z powyższym, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Uwaga! Zasubskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, żeby być w przyszłości na bieżąco z takimi filmami. I teraz na jutro, nie wiem, czy mi się uda jutro nagrać wideo, bo naprawdę to też pochłania trochę czasu, ale na jutro przygotowałem Wam takiego małego newsa z jedną monetą, która również według mnie ma potencjał. Więc ja zrobię wszystko, żebyśmy jutro się zobaczyli, bo chcę Wam to przedstawić. I tyle. Cardano, kupuj rano. Pozdro i do usłyszenia w następnym wideo.